Hipergamię już wielokrotnie analizowaliśmy na tym kanale i innych kanałach redpillowych. Problem w tym, że my mamy stare dane. Kiedyś na podstawie danych, na przykład z Dataclysm, myśleliśmy, że jest to zasada 80-20, czyli zasada Pareto. W sensie, że 20% obraca 80% kobiet na rynku matrymonialnym. Tak nam się kiedyś tam wydawało na podstawie danych właśnie z książek pod względem aplikacji randkowych. Aktualnie jest gorzej. Zresztą sami zobaczcie, bo to, co powiedział Roman, to fakt naukowy. Kobiety uważają 95% mężczyzn za nieatrakcyjnych. Ale Paweł, ludzie nie spotykają się przecież tylko w internecie. Gówno prawda. Wyjdź, stary, z piwnicy 50-letniego Janusza z Wesela. Jest XXI wiek. Oto dane z HCMST Surveys prowadzone przez Uniwersytet Stanford. Dane są z 2020 i już wtedy ponad 50% ludzi spotykało się tylko w internecie. Te dane pokrywają się z innym badaniem, które opublikowano na Statista.com, gdzie w 2017 39% par zapoznawało się już tylko w internecie. One się absolutnie pokrywają. Trzymacie się? Tak, na pewno? Bo to są dane z 2024 ze Stanford. A jakby ktoś wpadł na pomysł, żeby spotkać swoją katolicką konserwatywkę w kościele, to nie mam dla niego zbyt dobrych wiadomości, bo masz 2% szans na to. Psychologia ewolucyjna uczy o funkcjach hipergamii, czyli o relacyjnym celowaniu kobiet w mężczyzn o statusie wyższym lub rzadziej, ale też równym. Hipergamia nie jest konstruktem moralnym, społecznym, ale rzeczywistym. Nie jest ani zła, ani dobra. To narzędzie ewolucyjne, narzędzie nie może być złe ani dobre. To młotek. Młotek można użyć do różnych rzeczy. Nikt nie może się oburzać z tego powodu, że ona istnieje, aczkolwiek to, co aktualnie widzimy w badaniach, to nie jest hipergamia. To jest ultragamia, albo nawet supergamia. Hipergamię to my mieliśmy do 2010, kiedy ilość randek online pokryła się ze spotkaniami w barach i restauracjach, albo na przykład przy zapoznaniu przez znajomych. Czas powiedzieć to wprost. To jest efekt społecznej inżynierii i propagandy wycelowanej w kobiety, które mają tak wysokie wymagania, że 90% mężczyzn uznają za nieatrakcyjnych. Przejdźmy krok dalej, bo mamy już dane zebrane w raporcie Sensor Tower. 70% użytkowników aplikacji romantycznych AI to kobiety, a 90% z nich jest poniżej 35 roku życia. Kobiety tak bardzo oderwały się od rzeczywistości, że muszą udać się w ramiona wirtualnego partnera, czasem nawet poślubiając go. To nie nam peron odjechał. A ten pociąg się rozbije i to już za chwilę.